Siemaneczko ludziska, z tej strony Jakubowskyy, witam was wszystkich na nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj wybieramy sobie nową drużynę roku w FIFA. Tutaj zaczynamy od bramkarzy. Nominowany jest Alisson, Courtois, Ederson, Hradecki, Mandanda, Navas, Neuer. Więc według mnie tutaj z tych wszystkich kart to najlepszy sezon miał Neuer i jego wybiorę do swojej drużyny. Z obrońców Acerbi, Alexander Arnold, Amavi, Angelino, Davies, De Vrij, Ginter, Hernandez, Hummels, Jesus Navas, Jordi Alba, Kimpembe, Laporte, Marquinhos, Robertson, Sergio Ramos, Thiago Silva, Van Dijk. To według mnie na pewno Van Dijk będzie tutaj. Dałbym jeszcze tutaj Sergio Ramosa. Na lewą obronę daję bez dwóch zdań Davisa, a na prawą obronę Trenta Alexandra-Arnolda. Tutaj pomocnicy. Tutaj nominowani są Aouar, Bruno Fernandes, De Bruyne, Fekir, Gomez, Gosens, Guerreiro, Henderson, Kimmich, Kovacic, Kroos, Luis Alberto, Merino, Parejo, Renato Sanches, Sabitzer, Son, Stindl i Thiago. To na pewno Thiago za ten sezon w Bayernie dostanie. Tutaj nie wiem, mi się wydaje, że Kimmich jeszcze też bardzo dobrze grał w tym sezonie. Oraz zastanawiam się nad De Bruynem oraz Bruno Fernandesem, ale Bruno Fernandes strasznie słaby sezon miał. Zresztą strzela tylko z karnych. <coughs> Jeżeli wiecie, o co chodzi, to piszcie w komentarzach. Zastanawiam się i chyba mój wybór padnie na Hendersona, bo Liverpool w tamtym sezonie dobrze też grał. No i napastnicy. Tutaj mamy z napastników. Tutaj napastnicy jest tak. Andre Silva, Ben Yedder, Benzema, Caputo, Cristiano Ronaldo, Di Maria, Dybala, Grealish, Haaland, Immobile i Ings, Insigne, Joao Felix, Joselu, Kane, Kramaric, Lewandowski, Lukaku, Mane, Mbappe, Messi, Neymar, Salah, Sterling, Suarez, Vardy. No to według mnie tutaj nie ma co mówić. Lewandowski ląduje na szpicy.
Na lewym skrzydle Mbappé i na prawym skrzydle Lionel Messi. No i tak wygląda moja drużyna: od bramki Neuer, lewa obrona Davies, Sergio Ramos, Van Dijk i Alexander Arnold. W pomocy Henderson, Thiago oraz Kimmich i w napadzie Mbappé, Lewandowski oraz Messi. Piszcie w komentarzach, jakie wy składy wybraliście na tą drużynę roku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Oglądajcie więcej odcinków. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!